To jest wieczór W T K. Dariusz Milejczak, witam Państwa ponownie. Przed nami osiemnasty Festiwal Dni Turystyki. Rusza już jutro, a o tym, co się będzie dziać i jak będzie wyglądać turystyka w dobie pandemii, będę rozmawiać już teraz z Państwa i moim gościem, koordynatorką wydarzenia, doktor Magdaleną Kugiejko z Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani doktor, jakie atrakcje przygotowaliście? Czy będziecie mówić tylko i wyłącznie o koronawirusie? No bo o czym innym można teraz rozmawiać?
Wręcz przeciwnie, zupełnie nie będziemy o nim mówić.
Uff, to dobrze.
Mam nadzieję, że na chwileczkę zapomnimy przez te trzy dni właśnie o koronawirusie. Przez te trzy dni festiwalu przygotowaliśmy, myślę, że najwspanialsze wspomnienia poprzednich lat właśnie tutaj naszych podróżników. Te trzy dni będą wypełnione cudownymi podróżami, wspomnieniami, przygodami. Już jutro zaczynamy od godziny dziewiątej. Dwa kolejne dni to będą popołudnia, które można z nami spędzić. Ta inicjatywa, którą przygotowaliśmy, jest również, znaczy chcemy ją przygotować również dla najmłodszych, dla uczniów szkół, dlatego też jutrzejsza godzina właśnie jest tutaj ukierunkowana dla um, uczniów i mamy dla nich przygotowane oprócz wykładów, warsztatów, escape roomu, liczne konkursy, no oraz też wykłady naszych tutaj pracowników uniwersytetu. A popołudnia jak najbardziej są też skierowane właśnie dla osób, które kończą pracę i właśnie chciałyby tutaj zapomnieć chwilę o tym, co mamy za oknem, co mówiąc tutaj o tej pandemii, żeby właśnie gdzieś tam uciec na najodleglejsze zakątki świata. Przez te trzy dni na pewno będzie dużo się działo. Tak wspomniałam o tych konkursach, o, o prelekcjach. Będziemy przemierzać koło podbiegunowe z Katarzyną Augustyn. Będziemy zdobywać koronę ziemi z Miłką Raunig. Będziemy biegać po łuku Karpat z Romanem Fickiem. Następnie będziemy ratować z bezpiecznym Kazbegiem. Przepłyniemy, spłyniemy tak naprawdę z Everestu z Piotrem Sikorą, a na koniec schowamy szpilki do plecaka i wyruszymy do odległej Afryki. Więc na pewno nie będą się tutaj Państwo z nami, z nami nudzić. No dlatego też zapraszamy, żeby właśnie gdzieś tam jeszcze powspominać te, te dawne lata, no i myśleć o, o jakimś takim promyczku nadziei na kolejne, że jednak ten koronawirus pozwoli nam kiedyś tutaj wrócić do tego podróżowania.
No tak, ale twarzą w twarz z prelegentami, z osobami, które pani wymieniła, spotkać się jednak cały czas nie będzie można. Rozumiem, że wykorzystujecie tutaj wirtualną rzeczywistość i w ten sposób można do was dołączyć, tak?
Zdecydowanie. No niestety musieliśmy po raz pierwszy zmienić w ogóle ideę, jakby przekaz może tak tutaj naszego festiwalu. To też jest dla nas dużym wyzwaniem, bo właśnie po raz pierwszy będzie tutaj wersja online. Jak najbardziej będzie można się z nami połączyć, a raczej znaleźć linki do, do tego wydarzenia na naszym fan, fanpage'u na Facebooku Dni Turystyki. Będzie również w tym samym czasie robiony live, na, znaczy puszczany stream na YouTubie, więc też to wszystko jest darmowe. No i właśnie wykorzystujemy tutaj te, te, tą technologię, która no dzięki na szczęście jest dobrze przystosowana i miejmy nadzieję, że nas nie zawiedzie przez te kolejne trzy dni.
Być może przedsmak wakacji dla niektórych to spotkanie, które Państwo proponujecie, ale wierzy Pani w to, że faktycznie te miejsca, które będziecie odwiedzać razem z osobami, które będą brały udział w tym wydarzeniu, które już jutro się rozpoczyna. Myśli Pani, że w tym roku będzie można je zobaczyć w realu, czy jednak tylko wirtualnie albo palcem po mapie? No bo niestety cały czas utrudnia nam podróżowanie właśnie pandemia koronawirusa.
No, mamy taką nadzieję. Wszyscy też nawet prywatnie tak obserwujemy to, co się dzieje i mamy nadzieję, że jednak to lato, ta jesień może, no właśnie, będziemy mogli zacząć podróżować. Zresztą też trendy troszeczkę w turystyce ogólnie rzecz ujmując troszeczkę się zmieniły. Kwestia przygotowania wyjazdów szytych na miarę. Tutaj też nasi prelegenci podróżują indywidualnie i myślę, że ten trend będzie coraz częściej wykorzystywanym. No i właśnie gdzieś tam ten najbliższy rok, okres wakacji, no właśnie będzie też no, obejmował te wyjazdy indywidualne, czyli jak najbardziej, ale właśnie nie w grupie, nie w jakichś takich zorganizowanych wyjazdach, bardziej indywidualnie, wyjazdy właśnie przygotowane, takie uszyte na miarę pod każdego klienta. I wtedy myślę, że będzie i bezpieczniej, i my też chyba więcej troszeczkę zyskamy, bo sami będziemy musieli włożyć trochę energii w przygotowanie tych wyjazdów i, i określenie tego, tak, czego my tak naprawdę chcemy, jaki rodzaj, jak chcemy wypocząć, jak to wszystko ma wyglądać. Więc mam nadzieję, że będziemy mogli wszyscy tego lata no, jednak udać się na urlop w tak odległe miejsce, o których my gdzieś tutaj będziemy mówić i o czym będziemy rozmawiać podczas festiwalu.
No tak, bo tam, gdzie państwa, państwo będziecie zabierać wszystkich uczestników wydarzenia, no tak naprawdę te osoby nabiorą smaka na podróżowanie. Może właśnie od waszego wydarzenia zacznie się myślenie o tym, Co robić w wakacje. Myśli pani, że jest sens planować wycieczki właśnie w takiej zorganizowanej formie, bo pani mówi o tym, jak, jak może to wyglądać, no ale bardzo często jednak idziemy utartą ścieżką, czyli po prostu próbujemy wybrać się do jakiegoś biura podróży, by, by skorzystać z gotowej oferty zorganizowanej wcześniej opcji, czyli właśnie jakiejś wycieczki, jakiegoś większego wyjazdu. Z tego, co pani powiedziała, rozumiem, że ta, ta forma raczej, przynajmniej na razie, ona będzie zanikać, tak?
Biura, liczne biura zmieniają swoją e, taktykę, podejście i przygotowywanie właśnie tutaj mm, tych ofert, czyli jak najbardziej korzystamy z biur podróży, bo biura podróży już zmieniły właśnie swoje podejście i tutaj ten klient indywidualny będzie tym um, głównym, tym, tym, do którego będzie właśnie skierowana ta nowa oferta. Czyli jak najbardziej um, korzystamy z biura podróży, tylko właśnie nie będziemy wyjeżdżać na duże, zorganizowane wyjazdy, tylko indywidualnie. I co więcej, też przeglądając już oferty z poprzednich, znaczy z ubiegłego sezonu, widzimy, że te oferty wcale nie muszą być kosztowne. Tutaj dużo wysiłku włożyli organizatorzy turystyki do tego właśnie, żeby te wyjazdy nie opiewały na jakieś ogromne kwoty, były dostępne, ale właśnie były bezpieczne. No i tutaj chyba mam nadzieję, że tak będzie wyglądał również ten nadchodzący sezon turystyczny.
A myśli pani, pani doktor, że to jest taka chwilowa zmiana, no właśnie związana z naszymi przewidywaniami związanymi z wakacjami w pandemii, ale to będzie zmiana jednak tymczasowa, tylko na ten sezon, może przyszły, ale jednak później sytuacja wróci do normy, czy ona już nigdy nie wróci do tego sprzed pandemii?
Mhm. Osobiście uważam, że turystyka zupełnie się zmieniła. My teraz wchodzimy w zupełnie inny wymiar turystyki i możemy zapomnieć o tym, co było do tej pory. I też wydaje mi się, że my sami jako turyści, bo tak się też oczywiście tutaj ja sama też się uważam za, za turystkę, my sami zaczniemy zmieniać nasze upodobania i zacznie, wydaje mi się, to się nam podobać, tak, że te wyjazdy są dla nas, dla nas indywidualnie przygotowane, takie, jakie my byśmy sobie życzyli i jakby pójdziemy troszeczkę właśnie nie w tą masowość, tylko w ten, ten produkt indywidualny. Ciężko powiedzieć, czy to będzie dobre, czy niedobre, ale na pewno trendy nam się zmieniają i myślę, że szybko nie wrócimy do tego, co było przed pandemią.
No cóż, ale na pewno... W...
Nie mówiąc, że to jest gorzej.
Ale warto wrócić do myślenia o wakacjach, a można to zrobić i taki przedsmak na pewno już jutro przed nami, przed państwem osiemnasty Festiwal Dni Turystyki, o którym rozmawiałem z koordynatorką tego wydarzenia, doktor Magdaleną Kugiejką, Uniwersytet imienia Adama Mickiewicza. Pani doktor, bardzo dziękuję za rozmowę, życzę dużo dobrego i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do widzenia i serdecznie zapraszam.